O ja, o ja. O ja, zaś się narobił. O, jest Helena, wróciłem. O, że pokopał tam. O, ciężko. Co tam godosz? Pierysz, ja? A.
Ja, Genek, dobrze, żeś przylazł, bo tu pranie trzeba robić.
Ty, a tu tam pieresz, to ja się już dom był mordą.
No i rozbieraj się, chłopie. Ty masz taką brudną ta bluzka.
Ja, czekaj.
Ściągaj ta koszula. Skarpetki. Rozbieraj się, rozbieraj, bo to pranie trzeba robić. E, no ale chłopie, najpierw jasne.
Mosz, mosz. O ja, o, że się narobił tam dzisiaj, ci powiem. Ja, normalnie wszystkie pyry żech zakopał. Czekamy i będziemy potem mieli, a? Swoje, nie żadne takie jakieś G M O, czy tam jakieś tam inne pryskane sztucznym nawozem. O, fajne będziemy mieli. Mężusiek ci zrobił pięknie. Będziemy jeść. A, a propos jedzenia, e, Helenka, bo taki zgłodniał żech trochę. Może tam jakoś coś tam się, jaki obiadek by się znalazł, co?
Ja pójdę, ale chłopie, najpierw musi mi to pomóc wywiesić.
Ale jesz tu czekać to.
No chłopie, no trzeba pranie zrobić, co ja ci poradzę. To weź mi te, weź mi ta micha i tam to wywieszymy. Bo musimy to wykręcić i to wywiesić. Weź to.
Czekaj, opa.
Trochę mokry ten mikrofon, ale tak to jest przy praniu. Słuchajcie, czym jest sakrament spowiedzi? Sakrament spowiedzi jest po prostu praniem. Tak, żeście widzieli, pranie różnie może wyglądać. Z pewnością u was w domu tak nie wygląda, bo chyba wszyscy mamy w domu pralki automatyczne. I właśnie, co jest potrzebne do prania? Na pewno nie wyobrażamy sobie prania bez rzeczy, którą trzeba wyprać. Obojętnie, czy jest to kolorowa koszula, czy biały podkoszulek.
Zawsze coś jest brudnego. W sakramencie pokuty i pojednania pierzemy naszą duszę, która niestety bardzo często jest dość mocno ubrudzona. Skoro mamy już to, co jest do wyprania, to jest zawsze potrzebna woda. Nie taka zwykła. Wiemy dobrze, że z sakramentu pokuty, jak z każdego innego sakramentu, skorzystać mogą tylko ci, którzy mają sakrament Chrztu Świętego, czyli zostali obmyci wodą chrztu. Czyli mamy wodę. Jest woda, dzięki której to pranie może się udać. Jest dusza, którą pierzemy. Mamy jeszcze proszek. Czasami sam proszek wystarczy. Woda, proszek, brudna dusza, włożymy. Tym proszkiem jest Pan Bóg. On działa. On dokonuje tego cudu oczyszczenia. Ale jest jeszcze potrzebna ta maszyna albo to coś, w czym to się dokonuje. I słuchajcie, wcale tu nie chodzi o konfesjonał, ale chodzi o księdza. To ksiądz jest tą pralką. To ksiądz jest czasami też taką miednicą. Ta miednica czasami może być piękna, kryształowa, cudowna, idealna. Czasami niestety może być trochę poobijana, zardzewiała, nawet czasami przeciekać. Ale zawsze ona jest potrzebna. To w niej dokonuje się to pranie. I tak jak powiedziałem, oczywiście możemy powiedzieć, że wystarczy proszek, woda i nasza dusza do wyprania, bo przecież wystarczy w dobrym proszku zamoczyć koszulę, zostawić na jakiś tam czas i te enzymy, detergenty, wszystko to sobie jakoś dam, da radę z tym, z tą naszą, z tym naszym praniem. Ale najczęściej, czy można powiedzieć zawsze, to właśnie Pan Bóg tak wymyślił ze spowiedzią, że jest potrzebny kapłan, ksiądz. Na dobrą sprawę nie jest teoretycznie do niczego potrzebny, bo to przecież Pan Bóg odpuszcza grzechy, to nie ksiądz. Zapomnijcie o tym, że ksiądz odpuszcza grzechy, to nie ksiądz. Ksiądz jest tylko tym, czasami się mówi taką renną, rynną, która działa dwie strony. My mówimy grzechy, a później przez tą rynnę leci łaska odpuszczenia tych grzechów. I znowu porównanie możemy powiedzieć, ta rynna może być piękna, ocynkowana, świecąca, lśniąca, doskonała, a czasami niestety może być zardzewiała, pogięta, niedoskonała. Niestety, tak to bywa, bo jest też człowiekiem. Ksiądz jest też tylko człowiekiem. Ale pamiętajcie, że łaskę odpuszczenia grzechów udziela tylko i wyłącznie Pan Bóg. Czasami możemy się pokusić o takie stwierdzenie, no dobrze, skoro ksiądz jest teoretycznie, powiedzmy sobie, do, do tego wszystkiego niepotrzebny, to dlaczego nie mogę iść, uklęknąć przed Najświętszym Sakramentem czy przed tabernakulum i tak wyznać bez księdza Panu Bogu swoich grzechów? Słuchajcie, można. Można. Bo przecież też tak robimy. Przed każdą, w, każd- w trakcie każdej mszy świętej odmawiamy akt pokutny, w którym nie wyznajemy grzechów. Ten akt pokutny gładzi, pamiętajmy, tylko grzechy lekkie. Słuchajcie, ale takie, można powiedzieć, klęknięcie tylko przed Panem Bogiem, wyznanie tych grzechów, oczywiście jest tą formą mojego przeproszenia Pana Boga, ale niestety wtedy nie usłyszymy: ja odpuszczam Tobie grzechy w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Wtedy moje serce do końca nie będzie tak zadowolone z tego, bo będę miał świadomość, że czegoś zabrakło. Tak jak powiedziałem, pranie bez tych elementów, jakim jest proszek, woda, automat albo miednica i dusza, bez jednego z tych elementów może się nie udać, albo w ogóle będzie bez sensu. Tak samo spowiedź bez kapłana też nie ma sensu. Dlaczego? Bo tak wymyślił Pan Bóg. Z drugiej strony, to Pan, to ksiądz jest po to, aby was zrozumieć, bo ksiądz jest też człowiekiem. My też chodzimy do spowiedzi. My też nie zawsze z wielką radością idziemy do tego sakramentu, bo wtedy człowiek musi uklęknąć, najpierw uświadomić sobie swoją słabość, to, że nie jestem doskonały, to, że popełniam grzechy, jestem słaby. My myślimy, że jesteśmy mocni we wszystkim. Jestem młody, mocny, wszystko potrafię. A nagle w sakramencie pokuty, a najpierw w rachunku sumienia muszę sobie odpowiedzieć na te pytania i powiedzieć sobie, ja jestem słaby, nie jestem doskonały, nie jestem taki, jakbym chciał być.
Słuchajcie, to ksiądz was ma zrozumieć w konfesjonale. Zadaniem jest księdza jest też to, aby wam pomóc w rozwiązaniu jakichś tam problemów.